Jacy są mężczyźni? Co pani by powiedziały?
Mężczyźni są okrutni, bezczelni,
Wrocław, piękne miasto. Okrutni? Bezczelni, co jeszcze?
w ogóle jacyś tacy bez rozumu chyba.
Ale ja nie wiem, skąd ty masz takie zdanie.
Bez rozumu, tak?
Mężczyźni są ciekawi, interesujący. Jak się znajdzie tego właściwego, to są najlepsi na świecie. Są absolutnie idealni i jeżeli znajdzie się tego właściwego, bo jak się krąży, szuka, to można mieć takie zdanie. Ja jestem w tej szczęśliwej sytuacji, że mam tego, który jest po prostu ideałem chodzącym, ale faktycznie na etapie szukania to były różne opinie.
Nie no, ja też mam takiego, mam też.
Dzisiaj opinia jest pozytywna. Więc jak kobieta sobie mężczyznę znajdzie, wychowa, szanuje go, on szanuje ją, to jest doskonale.
Tak. To jest nieprawdopodobne, tak?
Jak swój swojego znajdzie.
To jest nieprawdopodobne, że mamy dwie różne kobiety. Jedna mówi, że faceci są tacy i owacy, a druga mówi, że są fantastyczni i ten, nie?
Ale tylko ci właściwi.
Ci właściwi. Dlatego z tym pięknym akcentem pozdrawiam z pięknego miasta jakiego?
Wrocław!
Wrocław!
Wrocław.
No dawaj.
24 lata kobieta, Wrocław, piękne miejsce. Na temat mężczyzn, co byś powiedziała?
Moim zdaniem mężczyźni są bardzo niedocenieni w dzisiejszych czasach. Istnieje jakieś takie dziwne przekonanie, że facet powinien być męski, że facet powinien nosić spodnie w związku i tak dalej.
Bliżej, bliżej, bo może nie słychać. Tak?
Moim zdaniem teraz, jeśli chodzi o takie równouprawnienie i o to, co jest teraz, to nie powinno w ogóle się tak mówić, nie powinno się tak myśleć. I wydaje mi się, że to wszystko przez ten dyskurs, z którego się wywodzimy. No i faceci są niedocenieni, zdecydowanie niedocenieni, są bardzo generalizowani i wrzucani do jednego worka. Takie jest moje zdanie.
To jest w ogóle bardzo rzadka wypowiedź. Kochasz facetów? Podobają ci się faceci generalnie?
Podobają mi się faceci, tak, tak.
Podobają ci się.
Jasne. I bardzo się cieszę, że są wśród nas, bo bez facetów byłoby nudno na pewno.
Piękna wypowiedź 24-letniej kobiety. Pozdrawiamy z jakiego pięknego miasta?
Z Wrocławia.
Wrocław.